To jest program Poznaj Podkarpackie. Dzisiaj gościmy w Kolbuszowej Górnej na święcie Lasowiackie Źmioki. Razem ze mną panie z koła gospodyń wiejskich w Kolbuszowej Górnej, gospodynie tego e, całego wydarzenia. No i wszystko to, co dzisiaj panie tutaj, pani Danusio, przygotowały, bo jeśli ktoś myśli, że święto pieczonego ziemniaka to jest tylko, to są tylko ziemniaki wyci- wyciągane z ogniska, to nie. Z tych ziemniaków to tu można wszystko zrobić, tak?
Tak, dokładnie tak. Z ziemniaków można zrobić wszystko.
Bo i przystawkę, zupę, pierwsze danie, drugie danie i deser.
Nawet i do kawy, i na rozweselenie coś też z ziemniaka można.
To to zostawmy sobie na później. Zacznijmy po kolei w takim razie, yy, czyli, yy, czyli zupa na przykład albo przystawki, tak?
Tak, to jest zupa, to nie jest zupa, to jest kapusta ziemniaczana, która jest kapusta bez kapusty z ziemniaków. To jest akurat kapusta kiszona, którą się kisi dzień wcześniej, żeby ona takim kwaskiem podeszła.
No i ziemniaczki oczywiście tutaj.
Jest tylko tak, to są tylko ziemniaki, groch, słoninka i cebulka. To jest wszystko. I zakwas jakiś tam troszeczkę, czy tam maślanka, czy tam z barszczu białego, czy no różnie gospodynie sobie po prostu to kiszą.
Mówi się, że ta kuchnia lasowiacka to była taka uboga kuchnia. Oni jedli to, co udało się w lesie zebrać, na polu, no ale no, patrząc na ten stół, no to ja tutaj nie, nie, nie widzę bogactwo.
No można powiedzieć, że bogactwo, dawniej się odżywiali zdrowo i po prostu dzisiaj wracamy z powrotem do tych właśnie takich eko potraw. Także tutaj mamy takie to, co urosło na, na polu po prostu.
Skąd przepisy panie czerpią?
No troszkę mamy od naszych babć, prababć, a troszkę zmodyfikowane są teraz przepisy i po swojemu troszkę coś tam dodajemy.
Czyli to prawda, że pierwszy raz gospodyni danie gotuje z przepisu, a potem już z głowy, tak?
Dokładnie tak. <laughs> Dokładnie tak.
Jak wszystko.
Tak wszystko.
Mamy tutaj też dwa rodzaje babki ziemniaczanej. Jak zapytałem panie, czym one się różnią, to się dowiedziałem, że niczym.
Na pewno głównym składnikiem, dwa rodzaje, na pewno głównym składnikiem są ziemniaki, także koleżanka tutaj jest specjalistką też w przygotowaniu.
Ale są dwa rodzaje.
Ja robiłam na przykład ziemniaki i boczek i słonina, a Danusia na pewno z samą słoniną, więc już samo to smak będzie inny i już wyraz- w jedzeniu będzie wyrazisty smak słoniny albo boczku.
Samym boczkiem.
A
No to ja już wiem, czym się różnią. Przede wszystkim różnica polega na tym sercu, która gospodyni wkłada, tak?
Tak, gospodyniami się różnią, sercem gospodyni <laughs> osobnej.
No i, no i teraz, zanim przejdziemy do deseru, to jeszcze powiedzmy o y, y, tych kluskach. Co to jest?
Tak, to są kopytka, kluski, yy,
Takie z boczkiem widzę, tak?
Można je robić z boczkiem, można je robić z bułką tartą, z masełkiem, na różne sposoby. Można ze serem, no na wiele sposobów jest tak, że, że kto jak, jak lubi po prostu.
No i naj, najciekawsze to, co mnie tutaj też interesuje, to są pączki, które, proszę Państwa, uwaga, to też są pączki ziemniaczane.
Tak, to są pączki ziemniaczane. To oczywiście.
Zdradzą Panie przepis? No to słuchamy. Znaczy ja wiem, że na pewno, ja wiem i to potwierdzam Państwu, że na pewno ziemniaki.
Tak, ziemniaki. Tu się gotuje pół na pół ziemniaki, mąka pszenna, do tego się dodaje jajka, drożdże. No po prostu wyrabia się to, odstawia się do wyrośnięcia, później się wykrawa takie ładne kółeczka i piecze się. Smaż.
Jest taki deserek. No, czyli wrócę do tego, no bo bogata ta kuchnia ziemnia, zimioczana.
Tak, przede wszystkim zdrowa.
No ale oczywiście w finalnym daniem jest jednak ten pieczony zimiok, tak?
Tak, pieczony ziemniak. Na różne sposoby też można robić z masełkiem, można robić zawijany z jakimiś boczkami, no z serkiem, także no mówię, w zależności od upodobania, jak to lubi, jak to chce, jak komu smakuje, tak sobie może zrobić.
Czy to jest tak, że te zimioki odmieniane przez różne przypadki, jak tutaj widzimy, to są takie popisowe danie gospodyń wiejskich z Kolbuszowej Górnej?
Naszym popisowym daniem, takim kultową potrawą naszą jest kapusta ziemniaczana, która od, w naszym regionie tutaj właśnie króluje i tym możemy się szczycić, która ona weszła na potrawy po prostu tradycyjne potrawy, na listę potraw tradycyjnych i no cieszymy się i chwalimy się tą kapustą.
I takiej kapusty ziemniaczanej nie ma nigdzie indziej.
Nie ma nigdzie indziej, tylko u nas. Zapraszamy.
I trzeba przyjechać do Kolbuszowej Górnej, żeby jej spróbować.
Dokładnie, tak, zapraszamy.
Zapraszamy w takim razie.
Nie tylko święto ziemniaka, ale można też, tak,
Można w piątki, przeważnie.
Tak?
Gospodynie przeważnie w piątki też to robią, ponieważ jest to tak zwane postne jedzenie.
Czyli co, jeśli przyjadę w piątek do Kolbuszowej, to gdzie bym nie zapukał, to jest szansa, że się załapię?
Strasznie, niech pan więcej dużo nie puka. <laughs> Do wybranych może drzwi, no ale podejrzewam, że trafiłby pan. O, trafiłby pan na kapustę ziemniaczaną w niektórych domach.
na pewno by trafiło, tak.
No to tak jak Państwo słyszeli, kapusta ziemniaczana, czyli popisowe danie koła gospodyń wiejskich z Kolbuszowej Górnej, gdzie dzisiaj jesteśmy z programem Poznaj Podkarpackie. Święto Lasowiackie Źmioki. Dziś tutaj trwamy, także tutaj jesteśmy. Ponownie widzimy się z Kolbuszowej Górnej niebawem. Dziękuję za rozmowę.
Sponsorem